Dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku na kanale deler.pl. Jest ze mną Damian, mamy Focusa i to jest jedyna prosta odpowiedź, że dzisiaj będziemy znowu w tematyce Focusa. I w dzisiejszym odcinku ja tutaj od razu strasznie ciężki zaanonsuję. Zobaczycie, jak włożyć taki oto duży intercooler do 2,5 turbo, więc trochę wiedzy. Ale zanim do tego przejdziemy, to szybka aktualizacja tego, co się tu wydarzyło, bo wydarzyło się sporo.
No trochę tak, no ja tam już nawet nie pamiętam, na czym żeśmy ostatnio skończyli, no.
Ostatni raz jak byłem u Ciebie, to jeszcze omawialiśmy napęd. Co z czego, jak zrobić, żeby tu ten napęd wsadzić.
No to już mamy napęd wsadzony i mamy już samochód z zawieszeniem z koła, hamulce, już wszystko wisi.
No i to jest, myślę, prognostyk tego, że niedługo samochód stąd wyjedzie. No to tak, co, może ten silnik odpalamy w pierwszej kolejności, czy co?
Możemy odpalić, zobaczyć, jak pracuje.
No to dawaj, żeby...
Ale od razu mówię, że wiesz, jeszcze soft jest na wtryski seryjny. A zobaczycie, jak ładnie odpala.
Okej. Bardzo ładnie to chodzi. Jak równiutko w ogóle. A przypomnę, że nawet nie mamy tu <laughs> nic podpięte. O, i przepływka odpięta.
To zgaszę.
No zgaś. No dobra. Oczywiście trzeba pamiętać, poza nabiciem ciśnienia oleju przy włożeniu trudno jest go odpalić tutaj, czy on...
Znaczy, nie, odpala Focus, to zresztą każdy samochód na wtrysku to wiesz, odpala od razu. No to z nabiciem ciśnienia to nie wiem, mówiliśmy chyba, nie? Trzeba. Trzeba. Ja tutaj jeszcze zalewam, jak te silniki napełniamy przed uruchomieniem, to przez filtr, zanim wkręcę filtr oleju, to przez niego wlewam olej, aż po prostu przestanie spływać. To już mam pewną tą zalaną magistralę całą olejową, nawet do pompy olejowej się wróci olej, więc już później przy tym odpaleniu mamy, wiesz, mamy ten strzał taki. Oczywiście jeszcze zanim świecę wkręcę, to rozrusznikiem pokręcę, aż się, wiesz, ciśnienie zrobi oleju i potem to już odpalasz normalnie tak jakbyś, wiesz, rano przychodził, odpalał, nie?
Okej, czyli teraz silnikiem tak na dobrą sprawę trzeba zaktualizować mapę, żeby zrobić z niego RS-a.
Dokładnie, bo żeby widział przepływkę, no map sensor, którego teraz to w zasadzie nie ma tak, nie jest podłączona przepływka, nie jest podłączony map sensor, dolot jeszcze jest niespięty, a samochód chodzi.
No tak, da się?
No, <laughs> da się, to jest taki tak zwany tryb taki, wiesz, awaryjny można powiedzieć.
Da się.
Taki na zjechanie na pobocze, nie?
Serwisowy.
Do najbliższego mopa.
Ja tu widzę jeszcze parę zmian, a jedna jest tutaj już na wierzchu, więc może dopowiemy, co się tutaj więcej zmieniło.
Kto ma Focusa, ten myślę doskonale wie, że tak to nie wygląda seryjnie. Co tutaj się wydarzyło?
No co tutaj się wydarzyło? No wiesz, no z racji tego, że Janek zakupił BC Racing zawieszenie do AWD, to żeśmy wspominali, no to fajnie by było, jakby była jakaś możliwość regulacji tych kątów, które tutaj są dostępne w tym modelu, nie?
Mhm. Tak.
No a że Focus jest takim samochodem średnio tuningowalnym.
No nikt o tym nie myślał przy projektowaniu tego samochodu.
<laughs> Dokładnie. Więc tutaj zrobiłem Jankowi taki, wiesz, fajne otwory, przez które, wiesz, wiadomo, będzie musiał rozpórkę zdemontować i pod szybie, no coś trzeba, ale generalnie będzie musiał tak zawiasu odkręcać, żeby sobie kąty poustawiać, nie?
Mhm. Ale zawiasu nie będzie musiał ruszać.
Przy regulacji.
No, wygląda to jak seryjne, tak bym powiedział, więc widać, że się napracowałeś, także jakby ktoś był zainteresowany taką usługą, to Damian, z tego co słyszałem poza kamerami, z wielką chęcią wydrąży takie dziury.
No dziękuję, dziękuję, naprawdę jestem wzruszony. No. Bardzo niechętnie.
No i co? To chyba wszystko powiedzieliśmy, już tutaj chyba żadnej Ameryki nie ma do odkrycia.
No tak, no to już o wszystkim żeśmy mówili we wcześniejszych filmikach, to zapraszamy do obejrzenia wcześniejszych, bo to nie chcemy, ci co oglądają, to żeby ich nie zanudzać tymi samymi rzeczami może.
Tak, to znajdziecie w playliście. Tomek pokaże Wam to na przebitce, natomiast tutaj jest catch tank zamontowany.
Tak, catch tank jest założony tutaj. Warto, jak już tak się więcej trochę koksuje ten silnik, zaopatrzyć, tak, założyć jakiś dodatkowy separator.
Dmucha przede wszystkim.
Tu jest ten separator założony w obiegu zamkniętym, żeby tu po prostu nie jakieś zapachy do kabiny nie dochodziły, bo są takie zestawy dedykowane.
Ekologicznie.
Tu jest tak, ekologicznie, nadal ekologicznie. Są zestawy dedykowane, które wyprowadzają te gazy z komory spalania, z komory korbowej na zewnątrz. No tam czasem gdzieś
Kapnie.
zapachnie po prostu, jak się gdzieś stoi.
Mhm.
To jest to zrobione, po prostu jest rozwinięcie tego seryjnego układu, więc bardzo fajnie. Tylko tutaj trzeba jedynie pamiętać o okresowym gdzieś tam kontroli, ile tam się nazbierało dokładnie.
Sprawdzaniu, ile tam się nazbierało. Okej, no to panie Damianie, jak duży intercooler możemy tutaj wsadzić?
Słucham. Wow, to fantazja ogranicza.
Fantazja ogranicza?
Nie, generalnie tu seteczka wchodzi. Ten mamy 7,6.
No może go tak jeszcze pokażmy tutaj gabarytowo. Tak to wygląda.
No, ten mamy 7,6, a spokojnie setki się montuje, także nie ma problemu. Ten sam rozmiar, tylko grubszy.
No dobra. A teraz jak chcemy przystąpić do samej procedury zmiany tutaj intercoolera, to żeby się pozbyć zderzaka, co musimy zrobić? Mamy już tu ściągnięty, ale jakbyś tak powiedział.
Tu mamy już ściągnięty. No tak w najprostszych słowach generalnie jest przykręcony do błotników.
Czyli tutaj mamy ślizg, tak?
Ja tu wezmę, o, tu w tym miejscu jest ślizg.
No to może to nie jest do końca ślizg, bo on jest przykręcany.
Okej.
Razem z takim usztywnieniem plastikowym, to tam później można pokazać.
Mhm.
Trzeba po prostu tam na klucz 10 trzy wkręty są od dołu kręcone.
Mhm. Mhm.
To już potem zależy od zdolności manualnych operatora, wiesz, o co chodzi.
Rozumiem, rozumiem.
No, bo czasami lepiej sobie tak, jak się to robi gdzieś pierwszy raz, a nie było to dawno rozbierane, to czasem lepiej sobie nadkola zdjąć, wiesz.
Okej.
Lampy to bezapelacyjnie, bo to jak to w każdym Focusie, to
No w Focusie to każdy, kto wie, że szybko się wyciąga.
reflektory wyciągać. I o ile od strony kierowcy tu się da dojść do tych wszystkich śrub, to od strony pasażera, no niestety jest pompa wspomagania i jeszcze jest osuszacz klimatyzacji.
Mhm. Przeszkadza pompa wspomagania. Mhm. Więc tutaj dojścia za bardzo nie ma, zresztą to będzie widać na przebitce.
No nie, lepiej od nadkola, lepiej. No. I tak zresztą nadkola trzeba od zderzaka odkręcić. No i wtedy w zasadzie już zostają nam tutaj tylko te zatrzaski, które widać. Widzisz tutaj u góry?
No i zderzak już wychodzi stąd.
Dokładnie, z dołu odkręcamy od bananka i to wiesz, to akurat nie jest jakieś ten wejść pod samochód, rozejrzeć się i wszystko jak na dłoni.
Okej, dobra, to ja mam jeszcze pytanie odnośnie samego intercoolera, bo tutaj widzę, że jest przeniesiony map sensor. Rozumiem, że to nie jest must have, jeśli ktoś chciałby sobie to w domu zrobić.
Znaczy powiem Ci tak, że takie zestawy jakieś tam gdzieś dedykowane na tych uniwersalnych intercoolerach, to Janek zresztą miał wcześniej.
Mhm.
No to był intercooler mniejszy, możemy go tutaj nawet, wiesz, przytrzymaj tego, no to był chyba taki dedykowany zestaw z tego, co kojarzę u Janka.
No to dawaj, ja tego przytrzymam. No to jest... Aha, okej, dobra. Czemu ten intercooler wymieniamy? Ten nie obsłużyłby takiej mocy?
Słuchaj, <laughs> wiesz, jak to jest z intercoolerami.
No jeszcze chińskimi. Sprawność przez pół.
Dokładnie, wiesz co, te montujemy tyle czasu już naprawdę kupę lat i o tyle, o ile one się sprawdzają. No naprawdę, wiesz, przy takich mocach większych i dają radę.
Mhm.
Na tych to osobiście nie, ja ich nie montuję, więc bo to generalnie, wiesz, koszt montażu takiego czy takiego to już jest podobny.
Mhm.
No to no czy może nawet, no w sumie tak, bo widziałeś jak, tak.
A ten chyba nawet łatwiej. Zaraz to pokażemy, jak taki intercooler zamontować.
Montaż jest banalny. Problem tutaj z tymi króćcami to jest wszystko to samo praktycznie. Trzeba kolana redukcyjne, też je trzeba podocinać sobie, więc lepiej od razu kupić większy zestaw i
Dobra, czyli montując taki intercooler musimy sobie zrobić uchwyty. Inaczej, jeszcze w ogóle od początku. Ściągamy zderzak, demontujemy stary, który jest taki sam jak w dieslu 1.6 TDCi.
tak. Tak.
Następnie musimy zrobić sobie uchwyty, przemyśleć, jak to zrobić.
Znaczy tu pokażemy właśnie ten montaż, tą zawieszkę, tak.
Tak, to pokażemy. Potrzebujemy kolanka redukcyjne i tutaj rozumiem, że łączymy się już z oryginalnym elementem, w którym normalnie jest map sensor.
Właśnie i teraz o tym trzeba powiedzieć.
Tu mamy tą oryginalną część, tutaj mamy ten słynny
Sound.
Sound Symposer.
Który nam dostarcza wrażeń dźwiękowych w kabinie. Tu jest tutaj tak pięknie przymontowany. No i tu jest ta rura, którą można wymienić na taką o większej jednolitej średnicy.
Dokładnie. Wiesz, też drogi są różne, bo można, wiesz, na przykład z Volvo V50 C30 S40 drugiej generacji wziąć tą rurę po prostu,
O, to zanotujcie, bo ja tego nawet nie wiedziałem.
no całą gumową, wiesz, o co chodzi, bo one nie mają tego sound sympozera i po prostu jest, wiesz, też można sobie tutaj to połączyć, wtedy nie będzie taka redukcja chamska jak tutaj jest, bo w ST-ku to zrobili no jakąś mega po prostu przecieniznę, nie?
A, okej. A to nie wiedziałem. No dobrze, czyli potrzebujemy takie kolanko. Tutaj wymiary, pamiętasz, jaka tu jest redukcja? Ile na ile?
Znaczy się tutaj akurat to nie mam pojęcia, to byś musiał dokładnie.
A, bo nie wiemy, co jest w tym intercoolerze. No to jaką ty byś tu do tego kupował?
Słuchaj, generalnie do tego to robimy z 7,6.
Mhm. 76 z intercoolera na?
Tak. Kolano 90 stopni redukcyjne.
Mhm.
Na tutaj będziemy robić 63.
Okej. To już jest informacja. Tutaj mamy oryginalnie map sensor i jeśli montujemy się w oryginalną rurę, to on może tu zostać lub możemy to przenieść na intercooler.
Tak. Dokładnie, bo nawet, wiesz, nie wiem, w RS-ie MK3 masz też na intercoolerze, nie? To co prawda tutaj na tym kolanie, ale jest na intercoolerze montowany, w RS-ie MK2 też już jest na intercoolerze montowany.
Mhm. Okej.
To tylko w ST-ku jest tak, że tak powiem, nieszczęśliwie.
No tak. Mhm. Nie wiedzieli, co z nim zrobić.
No to tak naprawdę i to wiesz, wszystko spoko, ale no zobacz, jaka tam średnica to żadna, nie?
No tak. No nie ma tutaj jak to powietrze sobie sprawnie przechodzić, a
No. No wiesz co, tu mamy 7,6 wylot i wyobraź sobie, po co to zbijać z powrotem,
tu jeszcze mamy jakieś tu ożebrowania, to nawet nie jest
to jakaś elastyka jest trochę, wiesz, o co chodzi.
średnica normalna. No tak, no.
Tylko chodzi o to, że wiesz, jak każda, wiesz, właściwości gazów, no jak wiesz, tu masz ładnie schłodzony, rozprężony ładunek, to tu go znowu sprężając, to podnosisz mu nie wiem o ile, ale wiesz, ale...
Mhm. Temperatura. Coś na pewno. Druga strona. Jak prosty banał, tak?
A druga strona to jest, wiesz, to jest prosty temat w ogóle. To z tą stroną jest troszeczkę zabawy, z drugiej strony to wiesz co, no, dopóki mamy turbo nie większe niż K16, już K16 niektórzy już też zmieniałem chłopakom, ale generalnie możemy zostać przy tej seryjnym dolocie od turbosprężarki do intercoolera.
Mhm. To zostajemy.
Czyli robimy wtedy redukcję z 7,6 na 5,1. Skręcamy.
Oczywiście mówimy o średnicach wewnętrznych
Znaczy silikonu, tak, oczywiście.
silikonu. Ale to trzeba o tym pamiętać, bo ścianka jest dosyć gruba, więc jak kupujecie, żebyście się nie pomylili.
No tak, tak, ale to średnice są zawsze wewnętrzne podane. Także tutaj wiesz.
No, ja sam kiedyś źle kupiłem, <laughs> więc wolę przypomnieć.
Aha, okej, dobra. No ale tak jak mówię, no to tutaj, wiesz, montując ten intercooler, no to Ciężej jest go zamontować, bym powiedział, ten niż ten. A co, czemu, dlaczego, zaraz pokażemy.
Mhm.
Może tu być jakiś, wiesz, profil, może to być kątowniczek, tak jak w tym wypadku. Nie ma to...
Ten jeszcze jest do pomalowania.
No oczywiście, to jak najbardziej. Jest świeżo zamontowany, świeżo docięty, pospawany. No tak jak widać, no nie jestem w stanie nawet podać dokładnie tutaj tego kąta zagięcia, to trzeba sobie już, wiesz, samemu dociąć i...
Mhm. Ja bym powiedział tak, że tutaj trzeba sprawę jasno postawić. Jak ktoś się porywa na montaż intercoolera, to raczej podstawowe narzędzia na warsztacie ma i sobie tutaj pomierzy, jak to, że tak powiem, zrobić.
Dokładnie. Dokładnie.
Natomiast możecie to jako
Ważne, żeby to było widać, wiesz, pokażesz to teraz na ujęciu, żeby było widać, jak to sobie zamontować. Ja to ostatecznie montaż tutaj do samych już tej podłużnic, do wzmocnienia, to robię, jak już mam intercooler, tak jak żeśmy to montowali.
podłużnic.
Mam intercooler powieszony na tych śrubkach tutaj, ustawiam go sobie odległość od chłodnicy, od pasa przedniego i dopiero robię tutaj ten montaż do podłużnicy, nie?
Mhm.
Tak jak powiedziałeś. Co jest fajnego w tych intercoolerach akurat, że on w Focusie, jak sobie zrobimy taki płaski, po prostu prosty element, no to nam dokładnie, bez jakichś uskoków w górę, w dół, to nam wychodzi idealnie.
Mhm. Bez jakichś udziwnień. Pasuje w zderzak, tak?
Tak, pasuje w zderzak i co jest jeszcze fajne, ja z dołu nie robię żadnych wzmocnień,
No dobra. Mhm.
ponieważ gdyż dokładnie, do tego nieszczęśliwego banana, który, wiesz, bardzo łatwo zgubić w Focusie.
Do płyty go przykręcasz? Banana. Banan to ten plastikowy element pod zderzakiem, który go tam spina.
Osłona taka, tak. No i po prostu, wiesz, u góry mamy to zamontowane, węże są zamontowane, na dole łapiemy do banana, zatem, wiesz, banana nie zgubimy, nie?
I wisi.
I wisi.
I wisi.
Które będziemy używać do
To już jakieś takie męskie te kolanka.
montażu.
To na pewno do tego samochodu?
<laughs> Mówisz?
Bo to powiem ci komin jak do ciężarówki. Jaką to ma średnicę?
Słuchaj, zajmiemy się może tą prostszą stroną, czyli
Do oryginalnej rury, tak?
do oryginalnej rury. Oryginalna rura turbo intercooler. Sobie ją tutaj trzeba zamontować. Ok.
O Jezu, ale jest różnica w średnicy. To też...
No. No jeszcze pokażę.
<laughs> Tak, no.
No, także tutaj. No i teraz co? No mamy kolano redukcyjne, no jest.
No, tu trzeba jest chyba sporo go dociąć.
<laughs> No i teraz już co? No mierzymy sobie tutaj, ile będziemy ciąć.
Jak to mierzysz, na oko, czy masz jakiś patent?
No to wiesz, jak najlepsi to. Najlepsi robią na oko.
Czy na oko?
Czyli sobie gdzieś go tutaj możemy wycelować.
Intercooler mamy tu. I po prostu zaznaczamy
Czym to tniesz, te silikony?
nożem kuchennym.
Tak?
Najlepiej.
O, okej. A jak robisz, żeby było równo obcięte? Jakąś opaskę zaciskasz, czy co?
No słuchaj, zaraz Ci pokażę. Ja sobie akurat taśmą oklejam.
Na taśmę? Okej.
Bo nie muszę później, wiesz, szlifować tego jakoś, tego silikonu, a nie lubię tego.
Nóż jakiś jest specjalny po, nie wiem, po ziemniakach, po marchewce?
Nie, nóż to trzeba podoszczyć, bo jest tępy.
Dydży naostrzony. Jaką ostrzałką?
Nie wiem, jaka gradacja.
Czy ręcznie na kamieniu?
Na kamieniu. Ale nie ręcznie. Zobacz, jak fajnie się tnie.
Pięknie. No dobra, no powiem ci, równo ci to wyszło.
No.
Można ocenić.
Pięknie.
Chyba równo będzie.
No ja sam sobie ocenię.
No bardzo ładnie, no.
Fajnie, fajnie jest sobie to założyć w ten sposób. Bo tu jest oryginalne mocowanie chłodnicy intercoolera właśnie, oryginalnego.
Mhm. Mhm.
Jak sobie to zamontujemy w ten sposób, fajnie mamy dojście do śrubki.
Mhm. Mhm. Można dokręcić w razie W.
Tak, tak. I już nam to fajnie ustawia ten intercooler w pozycji.
Aha, żeby trochę odsunąć.
Tak, dokładnie. I mamy to fajną, zobacz, co taką prześwit taki jak powinien być.
No ja widzę, to teraz jeszcze tu Tomek pokażę.
Tutaj.
No jest elegancko, widać, że jest tu.
No i teraz jest gdzieś tam, wiesz, no to jak coś się robi na oko, no to tutaj w tym wypalcu na palce. No.
Mhm.
<laughs> No, ale mniej więcej jest coś takiego, że jak sobie to założymy tutaj,
Zależy, kto ma jakiego palca grubego. A masz jakiś typ tych opasek, który polecasz, który...
wiesz co, te są te klampy bodajże.
Okej. Ciklam.
Te są najfajniejsze tutaj do tego, bo naprawdę są takie, wiesz, jeszcze w miarę zgrabne. Do tych silikonów, one są bardzo twarde te silikony, więc taki zwykły, wiesz, ślimak nie ma siły, żeby to ściągnąć.
Nie ma siły.
A to fajnie, fajnie to działa, nie? W tą stronę można powiedzieć, że mamy gotową
Kurczę, to 5 minut.
do skręcenia. No z tą stroną tak.
<laughs>
Teraz się zacznie ta mniej przyjemna część roboty.
Mhm. No to nie, jakby nie napawasz optymizmem.
No nie.
Myślę wszystkich, którzy chcą zmienić sobie intercooler we własnym zakresie.
No nie.
No dobra, to jaka jest procedura?
Długa, ciężka.
<laughs> No dobra, ale jaka?
No co, generalnie procedura. Pierwsze musimy podocinać sobie nasze silikony, tak? Czyli tutaj przepustnicę, intercooler.
Czyli tu 90 stopni teraz.
No to jak mamy auto, to jak mamy.
A, czyli ten intercooler nie ma tych takich... Czy tam z tamtej strony ma to rozgałęzienie? Nie ma.
Nie, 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 nie. Za dużo wymagasz.
Tutaj szał za dużo.
Za dużo. Nie ma tutaj kierownicy, nie?
Okej.
No.
Ale no czekaj, on też chyba nie mają z dwóch stron, tylko z jednej strony.
No chyba tam to dzieli, nie? Ciepłe powietrze na dwie.
Tak, u Wieri się ostatnio, nie?
Tak było, no.
No to było na wejściu.
A ten nie ma w ogóle.
Na wejściu, ten nie ma w ogóle. Tam było na wejściu kierownica, żeby rozdzielało, a potem na wyjściu już nic nie było, no bo nie musi być.
Mhm. No nie. No to byle żeby ciepłym dobrze zadystrybuować.
Dokładnie.
Chciałem od razu dodać, jak jesteśmy w zapisie, że ta droga jest dla tych, co mają większe ambicje, bo generalnie można sobie kupić taką gotową rurkę usuwającą sam sympozer. Ona kosztuje tam z 5-6 stówek i nie trzeba się tak męczyć jak Damian.
No dobra, ale ona i tak trzeba tutaj się spiąć.
Tak. Ona nie jest idealnie do intercoolera.
Ona nie jest do tego uniwersalnego intercoolera.
No ale ty też będziesz się ze dwa razy spinał, więc...
No tak. No,
No ale no tu jest taka no męska średnica dla prawdziwych mężczyzn. No i co?
no tak, tylko to z tym tam. To.
Okej. Tutaj jeszcze jeden element trzeba chyba wspomnieć, bo tu było tak w międzyczasie, że to trzeba uciąć.
Dobrze by było sobie to usunąć, no.
<laughs> Usunąć.
Usunąć przeszkadza.
Przeszkadza?
Znaczy wiesz co, w niczym nie przeszkadza, tylko po prostu już podczas jazdy będzie się obcierać niepotrzebnie.
Mhm, to szkoda, żeby pękło.
To, żeby było śmieszne, to nawet się o ten oryginalny plasticzek też obcierać potrafi.
Mhm, czyli tak nie przemyśleli tego do końca.
No nie do tego auta.
A to jest taka sama chłodnica jak też w dieslu, nie? Czy nie?
Ja nie pamiętam, do czego ona tam wchodzi, to ci nie chcę tutaj jakiejś herezji, wiesz, popełnić.
No to czyli... A skręcasz to już na aucie, czy
To już skręcasz i zapominasz.
zapominasz? Jesteśmy po dłuższej przerwie.
Spowodowanej.
Ja się wynudziłem, Damian się narobił, także bilans mamy tutaj zachowany. Damianie, co dla nas przygotowałeś?
No proszę bardzo, 70 mm dolot mamy dla Janka. No tak się, wiesz, postarałem upchnąć to tutaj.
Mhm. To chyba na przebitce będzie, nie? Tomku, widać dobrze.
Tak.
Jak to tutaj wygląda? No jest ciasno. No ten element to zdecydowanie tutaj.
Przeszkadzał.
Tak, no. No kurczę, jakby tak, jakbyś ocenił, tak roboczo, godzinowo ze zdjęciem zderzaka i tak dalej, ile trzeba czasu, żeby taki intercooler sobie tutaj intercoolerkował?
Słuchaj, jeszcze z tym map sensorem, jak spawaniem. Ja myślę, że taka, wiesz, uczciwa dniówka.
Okej, takie 8 godzin takie pracy.
Tak. Żeby to, wiesz, wszystko ładnie jeszcze poskładać, poustawiać ten zderzak.
A jakbyś miał tak plus minus wycenić części, ile kosztują do tego, no bo zakładamy, że pracę każdy sam sobie zrobi.
No tak,
Intercooler ile?
Pi razy drzwi, nie pamiętam, słuchaj, ile intercooler. 600, 800 teraz już kosztuje.
No dobra, no liczmy 800, tak? Gorszy wariant. 800, dwa kolanka. Kolanko po ile będzie?
No, 3 kolanka.
Trzy kolanka.
3 kolanka, redukcja i 2 kolanka aluminiowe.
No to robi się takie co, z 1500 w fantach?
No, coś poniżej, coś poniżej, coś poniżej.
Przesyłką ze wszystkim. 1300, 1500.
Tak, dokładnie.
No to biorąc pod uwagę jakby koszt tego intercoolera do jakichś tam Wagnerów i tak dalej, to nie jest duży, duży wydatek.
No, Wagner to ile, nie wiem, ale coś około 4000.
No dużo, dużo, no.
No to wiesz, wiadomo, że produkt jest, wiesz, dobry, ale...
No dobrze, w ogóle tego nie kwestionujemy.
No nie, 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 absolutnie. Ale no tutaj faktycznie można sobie to zrobić we własnym zakresie dużo taniej, nie?
No dobra, to czyli co? Co teraz nam pozostaje? Ty to wszystko przygotujesz, pomalujesz, poskręcasz i docieranko.
I docieranko. Jeszcze zawieszenie trzeba ustawić, tylko już wiesz, kąty, geometrię i...
A chcesz to robić na wagach, czy jaki masz pomysł na to?
Znaczy się, wiesz co, zrobię to normalnie na razie, bo nie chcę już tego przedłużać tu Jankowi.
Mhm.
Zrobimy mu to po prostu na wszystkie koła równo.
Zobaczymy, wiesz, jakie będą jego odczucia. On na co dzień Audi jeździ, więc może być tutaj zszokowany, że tak powiem, precyzją prowadzenia.
Tak, to może będzie na pewno. Ale tutaj no zobaczymy po prostu, a to on wyczuje to podczas jazdy. A wiesz, to będzie wszystko teraz jest i tak nowe. Niech się to trochę rozjeździ.
Czyli teraz składamy, docieranie i coś trzeba będzie dołożyć boosta.
No to już po dotarciu.
No po dotarciu, no, taką kolejność powiedziałem.
Po dotarciu. Troszkę te pierścienie trzeba ułożyć, żeby się nie przypaliły nam od razu i...
Mhm. A ja w ogóle z Jankiem o tym rozmawiałem, a z tobą nie?
No słucham cię.
Że może na to dokładanie boosta byśmy pojechali do Kupcia, skorzystali z hamowni i wtedy się połączyli zdalnie z biurem obsługi klienta, które będzie, że tak powiem, dokładać boosta.
Możemy spróbować. No to się trzeba dogadać.
No i to myślę, że będzie fajne. Zobaczymy, co tam Kupcio, że tak powiem, też powie. Hamownię będziemy mieli do dyspozycji, więc będą fajne warunki.
No, fajnie by było. To trzeba to zegrać.
Janek był na tak, z tego co pamiętam, więc no, jest tutaj, że tak powiem, potencjał.
A, no i to na pewno. <laughs>
Także już nie przedłużając, pomału kończymy ten temat.
Tak, kończymy na dzisiaj, bo już wiesz, na dzisiaj wystarczy, a już koniec bliski.
Nie ma co. Teraz musicie Damiana namawiać tak na sam koniec, żeby pokazał swój projekt fokusowy, to wtedy przejdziemy w większe moce.
Spokojnie, to jeszcze się to wiesz.
Ale to wtedy szybciej zrobisz, także będę cię zachęcał.
Aha, no dobrze, dobrze, to chciałbym to w końcu uruchomić w tym roku, także.
I tym optymistycznym akcentem widzimy się w kolejnych odcinkach.
Hej.